Cześć Wam. Dzisiaj taki odcineczek króciutki, naprawdę będzie krótko. I na dworzu. Bo zrobiłem trochę porządków. Znaczy bałaganu, dobra. Poodstawiałem wszystkie blachy. Zabrałem stąd regał. Wszystko poprzestawiałem. I dzisiaj jest akcja pod tytułem cięcie drzewa. Cięcie drzewa, bo to drzewo w środku, o, mogę tam wsadzić kamerę. Tam jest pusto. Więc on miał takie 5 dużych gałęzi. 2 lata temu są obcięte tamte pozostałe. I 2 i 3 lata temu w zasadzie. I została się ta jedna. Tu leży drzewo na opał. Do porąbania. Wlezę tu, wlezę tu. O, tam też widać jest. Tam są wszędzie prześwity. Tam też są prześwity. To są jakby dwa osobne pniaki. Oj, muszę zejść, żeby się nie pośliznąć. Więc tak, została ta największa gałąź do obcięcia. Ponieważ ja się boję, że to się zawali i narobi szkody, problemu i po co to komu. Tamte pomniejsze, one już są mniejsze, są cieńsze, tamte są jeszcze dwie. Ta i ta. Są dosyć grube. Ale one są przechylone jakby w stronę płotu, a nie w stronę placu. A ta leci na plac, centralnie leci na plac. Więc jakby spadła, to byłoby szkoda. O, widzicie? Tak ładnie jest przechylona. Tak, ta tutaj też jest ta jest przechylona, ale ona jest cieńsza dużo. No tak ponad 2 razy cieńsza niż tamto. Więc dzisiaj taka akcja, spróbujemy to zwalić, położyć. Nie wieje, nie pada, co prawda jest śnieg. Widlak mi się trochę ślizgał po tym śniegu, ale nie chciało mi się tego odśnieżać. Ale jak widzicie, jest na plusie, bo to wszystko się topi. Zresztą zapowiadają ocieplenie w przyszłym tygodniu. No dobra, muszę sobie postawić gdzieś to coś tutaj, gdzieś wybrać jakieś miejsce. Dzisiaj naprawdę dużo nie będę nagrywał. No może tutaj będzie coś widać.
Aż mi się ciepło zrobiło. No, tak jak widać. Trochę zawisło. No ale to nic. O, takie o. No, kawałek sięgnęło. Dobra, teraz trzeba tak, gałęziówkę poobcinać. Ale to sobie wezmę maczetkę do tego. Gałęziówkę poobcinać i ten, no o. Tak mogę się wam pokazać, jak ładnie wyglądam. Teraz zobaczę, co tu widać, bo nie wiem. Nie, no widać. Wióry mam nawet w gaciach. No ale tak to jest, jak się robi na wysokości taką piłą. Ja tam drwalem żadnym nie jestem, więc nie przypierdalajcie się. Zrobił jak umiał. Jak to mówią? Rób jak uważasz, tylko uważaj jak robisz. No więc uważałem. No spokojnie. Bez ciśnienia. Spokojnie, powoli, pomału. Dobra, potem się będę czepał. Moje ulubione narzędzie. O. No i tak pomalutku teraz trzeba sobie tutaj działało.
Gałęzie, ała, gałęzie trafią tam potem tam na hałdę gdzieś. Sobie poleżą i będą latem na jakieś pieczenie kiełbaski. No. To teraz wcale mi już nie jest zimno.
O. Pocięte, popsute, porozwalane. Teraz trzeba zrobić porządki. Ale zanim porządki, to chwilę trzeba odsapnąć. No, bo się zgrzałem. Gałęzi ciął nie będę. Wrzucę je tam po prostu na kupę do tyłu. No, jakaś zadyszka mnie złapała. SKS. Widzicie, wierzba jest taka, że się kurna na korze będzie trzymała, nie? Tam tak naprawdę na górze, gdzie obcinałem z drabiny, to tylko kora trzymała. Nic więcej. Tylko trzeba było ją w odpowiednim miejscu przeciąć. Mówią, że wierzba jest krucha, no bo jest, ale nie tutaj przy pniu. Ale już teraz będę spał spokojnie, że mi szkód nie narobi. Tak jeszcze patrzę na tą jedną gałąź tutaj, ale jeszcze pomyślę. Bo ona też się tutaj chyli tak nieładnie, a druga z kolei jest sucha. Nie wiem, czy to widać. Pewnie nie widać tam. Tam, gdzie to jest tam. O, to. Ta tutaj gałązka jest sucha. Nawet kory nie ma na końcu, więc można by ją też od razu, jak nie mam regału, tutaj mi nie przeszkadza. Wejść sobie tam do góry i tam ją ciachnąć. Zobaczymy, może jeszcze tą jedną. Też taka jest niby cieńsza, ale no kurde. Ciul wie. Widzicie, jak te pniaki wyglądają. Au. Zahaczyłem o gazika. Tak wyglądają, jak wyglądają. Natomiast śmieszne to jest to. Widzicie to? To jest próchno. To słychać. Ja to mogę złapać i urwać, ale nie chcę. Bo tutaj rośnie drzewko, które chciałbym, żeby zostało. Bo to jest jarzębina. Ptaszki zasiały. 2 lata temu tutaj walczyłem z szerszeniami. Gdzieś tam, o tam, w tej dziurze były szerszenie. Także tu było niefajnie. No, w zasadzie to tą jedną gałąź też by można było. Będzie mniej cienia, trudno, godzę się z tym. Ale będzie bezpieczniej. Nie teraz, może nawet nie dziś, bo godzina już jest, nie wiem, chyba po 15. Więc zanim ja to ogarnę, uprzątnę, no to chwila zejdzie. Także, no to zobaczymy. Także na razie o, no działaj. Tak, trzeba ją kliknąć, żeby coś było widać, nie? No tam widać, tam widać. Zimno. Trzeba założyć kapturek, bo wieje po karku, a nie chcę być głodny, ten chory, głodny. Co ja gadam? Głodnemu chleb na myśli. Do obiad się zbliża, to dlatego.
O, no dobra, słuchajcie. Tyle na dzisiaj. Posprzątam to, poukładam, powrzucam. Potem to i tak pójdzie do łuparki. O właśnie, bo łupareczka se stoi, nie? Używana ostatnio, bo tą całą hałdę trzeba tam przerobić, tam, bo tam już jest pusto pod wiatami. Ale się rozgadałem dzisiaj. Ale tak to jest, jak człowiek ma dzień do pogadania z kimś. A jeszcze czeka mnie dzisiaj praca na warsztacie. Dla klienta. Obiecałem, że dzisiaj to ogarnę. Ale to już jak będzie ciemno. To sobie mogę na warsztacie siedzieć i do nocy. No dobra, słuchajcie, koniec tego gadania. Trzeba to posprzątać. A wy mi nie chcecie pomóc. O. Dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.